Jestem, kochani. Wyciągamy następny znak. Strasznie długo filmiki się przerabiają. A jeszcze ikonkę trzeba by dodać dla nich. O Jezu. Nie lubię tego. O, <laughs> o, lewki. Lewki, witamy się. Lewki, kochane moje. I już zobaczymy. Dokąd w marcu lew? Bo staram się zwięźle, bo zawsze o lwach było najwięcej, bo ja sama jestem lew, tak? <laughs> Więc generalnie zwijamy się. Już widziałam kartę, już mi przeszkadza w tym wypadku, że ją wiem, to tasujmy jeszcze tak. No i zobaczmy, dokąd lewki będą zmierzać, dokąd będzie nas kierowało. O. Mhm. Energia działania, kapłanka, bardzo podobnie jak u raczka, tylko troszkę inny aspekt. No proszę bardzo. Mhm. No dla mnie będzie ciężkawo, powiem wam. Dlaczego tego doświadczamy? Cesarzowa w dół. Czyli taka troszkę wegetacja, ale ile dużych arkan. Raz, dwa, trzy. W zamknięciu też. No zobaczmy podpowiedź od duszy. I dwie dwójki. A. I królowa mieczy. No właśnie. Dziedzina życia, ale u raczków dziedzinę życia omówiłam. A, a, nie pamiętam już. Mówiłam już w którymś filmiku, że będę o innych znakach też mówiła dziś, ale nie pamiętam. Widocznie tak ma być. I tak miało być. Jeśli co, czegoś nie da mi się po prostu jakby wyciągnąć, może zapomniałam, ale zakładam, nie wyciągnęłam na pewno. Trudno. Albo wyciągnęłam, tylko nie omówiłam. Ale gdzieś pewnie wzięłam pod uwagę z tym, bo to zawsze tak jest, że wszystko widać gdzieś indziej. No dobrze, kochani moi. Wszystko widać. <clears throat> Zacznijmy też tak jakby od tego, że tutaj pierwszą rzecz, który, pierwsza rzecz, która się po prostu tak zwanie jawi, ja to od razu wszystko tak zwanie już, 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 już też tak jakby chapnęłam. Podpowiedź od duszy mówi, daj pewnym rzeczom się zakończyć, nie zastanawiając się nad ich kontynuacją, tak? Królowa Mieczy mówi, umieć i trzymaj mówienie nie, tak?
Zważ na tych, aby nie polegać zbytnio na tych, którzy ulegają podburzeniu też tak jakby innym, ale generalnie tak zwanie ogólnie, tak jakby w tej karcie, tak zwanie mówi na to, mów to, co po prostu masz do powiedzenia i nie zważaj, kto co po prostu tak zwanie powie. No właśnie teraz ja na przykład to robię. Będę robiła tak drogowskazy i za każdym razem, być może trochę inaczej, tak jak mi się to po prostu podoba, a nie jak ludzie oczekują, czy też powiedzą. Bo w takiej formie one według mnie są tak jakby prawdziwe, z tego, co ja mogę z siebie tak zwanie dać. I nie muszę, nie powinnam się myśleć, a już najbardziej nie powinnam myśleć, że, że ludzie oczekują czegoś innego, bo część rozumie, czy nie rozumie też, tak? Już tak ma być po prostu, tak? O, z takiego punktu, a nie z innego, z takiego wymiaru, a nie innego mam to po prostu pokazać. Widzenie też tak jakby pewnych rzeczy, postrzeganie też zbyt wielu też tak jakby szczegółów też, tak? Kapłanka odwrócona na plusie iść też, tak? Pilnuj swojej własnej tak zwanej racji i czas już w jakiś tam sposób yy, jednocześnie w pewnych sprawach, i tu chodzi o rozeznanie, drogie lewki, tego, ponieważ ta karta mówi tak jakby unikaj sytuacji ekstremalnych, tak? O. Ja bym teraz taki podpowiedź o duszy jest to, zobaczcie też jak ukłon znowu do, do tych, którzy uczą się po prostu tarota, że czasami jest tak jakby kontekst kart, tak? Czyli tutaj pokazuje zakończ, pozwól, podpowiedź o duszy, pewne rzeczy muszą się skończyć też, tak? Może ta kwestia znaczy tego, że nie pozwalasz się, tak jakby, że unikanie sytuacji ekstremalnych może być też tym, że mówi właśnie potrzeba też, tak? Uniknąć jakiejś sytuacji, zakończyć, ale nie w jakiś ekstremalny sposób. Czyli wszystkiego nie, tak zwanie nie zamykać, wszystkiego tak zwanie nie zmieniać, tak? A my mamy taką tendencję, tak? Pewną. Czyli trzeba się pogodzić też z pewnymi zmianami, przede wszystkim przyglądanie się pewnym sprawom, zdobywanie nowej mądrości, nowego postrzegania, bo idą tak jakby te nowe warunki. W zasadzie prosto jest trochę tak zwanie u lwa. Sytuacje rzeczowe z siódemki mieczy, czyli że nie wszystkie sytuacje, tak, no można być tych, co chcą oszukać, tych, co chcą wykorzystać i tych, co tam sobie tak zwanie w jakiś tam sposób funkcjonują, ale generalnie w takim ogólnym planie i tak jakby z tymi kartami, które są tak jakby tutaj, to uważać, żeby nie dać się przekonać do czegoś, co nie jest zgodne z waszą, yy, yy, tak jakby z, z takimi po prostu jakby potrzebami, tak? To, co jest dobre dla kogoś, nie do końca może być dobre dla, w jakiś tam sposób dla was, tak? O. Siódemka mieczy też w dzisiejszych czasach bardzo często mówi, że sprawy nie wyglądają wcale tak, jak ci się wydaje. Dzisiaj też tak i dla mnie ciężko jest tak jakby tutaj tak jakby no powiedzieć, zauważyć też, tak? Pewne rzeczy. Dlaczego? Dlatego, że ja moją intencją tego zjawiska, które ja wam tłumaczę i sposobu, w jaki tłumaczę, tak? To jest takie zwane właśnie wyjście z tej siódemki, siódemki mieczy. Pokazuje tak, jak jest z tej perspektywy. Jak wyszukać problemów, jak ominąć pewne rzeczy. To, to jest taka perspektywa, ja nazywam króla monet. To są ludzie, którzy, dla ludzi silnych też, tak, dla ludzi, którzy taki trochę aż może przejaskrawiony mocniej, tak, zauważenie, też zobacz, co z tego może być, że tutaj raczej nie, ale zwróć uwagę, czy może to nie posunie się coś za daleko, też czy czegoś nie przeoczysz, tak? To są energie biznesu, ludzi silnych, ludzi mocnych też, tak, którzy chcą wiedzieć wszystko, to jest też tak jakby inne odpowiedzialności, tak, inżynierowie funkcjonują też tak, o, bardzo często, że tu musi być po prostu wszystkie, musi być i przeliczone i zobaczone, tak, o, że wszystko, czyli sytuacje, w których trzeba sprawdzać, czy rzeczywiście tak wygląda, a nie inaczej. I powiem Wam też, tak, jeszcze nie wiem, ilu tu będzie ludzi z znaku lwa, którzy pracują też z innymi ludźmi. To jest też tak jakby tendencja do tego. Ja na przykład mam ostatnio masę ludzi, gdzie ja generalnie wiem i widzę, czasami nie wiem, co z tym zrobić, którzy nie można też do końca powiedzieć, że kłamią, tak? Tylko przedstawiają tak ze swojej, bo boją się osądu też, tak? Czasami sami sobie coś wmawiają też, tak? Żeby umieć rozeznać sytuację, która, jak ta sytuacja naprawdę wygląda. Jak ta sytuacja naprawdę wygląda. O. I ta energia też wymaga siódemki mieczy, czyli powiedzenia umiejętnego komunikacji z tymi ludźmi, żeby ich nie pobudzić, tak? Czy nie można powiedzieć, a czemu pani kłamie, czy pan kłamie? To jest czasami po prostu różne inne. Jeżeli my reagujemy też, tak, czy ludzie reagują, ogólnie wszyscy, tak, z pozycji nieoceniania, tylko rozumienia, dlaczego ludzie tak robią, chociaż niektóre rzeczy ja w ogóle na przykład nie rozumiem, tak, a niektóre tak jakby się uśmiechnąć też, tak, zaopiekować się też pewną opcją, ale to też jest, uważajcie, bo to jest też choroba wszystkich lwów, o której się nie mówi, tak, że generalnie lew musi wszystko po prostu, on nie bez kozery jest tym lwem, tak, królem dżungli, tak, ale on czasami ma pokokardy też, tak, ja w swoim życiu spotkałam masę lwów przemęczonych, tak, takich, którzy mają tak jakby potrzebę właśnie za, za, za aktywności, zaopiekowania też, tak, czy z tym, że każdy przychodzi, go tam szarpie, to za ucho, to za ogon, to, a czas, niektórzy za, czasami jeszcze kopną w tyłek, ale w większości jednak, tak, zwani, bo rusz się, tak, coś zrób. A inni w jakiś tam sposób poruszają, tak zwani przynoszą tak jakby swoje sprawy też, tak, a zajmij się tym, a zajmij się tym, tak, o. Natomiast a lewek lubi być tylko momentami aktywny, tak? Bo zawsze, zawsze każdy lew potrzebuje. Jeśli nie potrzebuje, to w końcu się okaże, że potrzebował, tylko nie czuł. I na adrenalince czy na jakimś innym haju jechał. To jest po prostu, jakiego lwa nie pokażecie, zawsze każdy, każdy ma po prostu ten aspekt, może tylko nie widzieć w danym momencie, bo iść za tym, tymi cechami negatywnymi, które ludzie po prostu tak zwanie widzą też, tak? Tylko nikt się nie zastanawia, czemu nazywają, że on jest król, bo jego potrzebują też, tak? I każdy lew musi zakończyć pewne aktywności wcześniej, zanim nie będzie dał rady. Bo jeżeli jakby wejdzie na tą opcję, że już będzie tak zwany stary, niedołężny, no to źle się z nim obejdą, tak? A jeżeli cały czas jest tak zwany aktywny też, tak? W pewien sposób i tak jakby steruje tą aktywnością, no to jest w stanie po prostu odpuścić, tak sobie powiedzieć, a idźcie, <laughs> tak? Ja sobie po, poleżę trochę, odpocznę, czy zajmę się czymś innym. I każdy lew pojawia się i znika. Przepraszam was, ale ja mieszkam w centrum. Ale chyba ktoś ma techniczny problem.
Samo życie i nie zamierzam za to przepraszać, bo inaczej w ogóle bym nic nie nagrywała. Ostatnio oglądałam jakiś filmik, pani pieski uspokajała, które gdzieś tam wyszło i potem się okazało, że nie swojego pieska się ubawiłam, tak? Ten piesulek taki, Bogu ducha winy wyszedł, mówię, to nie ten piesek, tak? No. No dobrze. Tu chodzi o pewnego rodzaju właśnie też tak jakby rozpoznanie siebie, przepraszam, ja być może troszkę inaczej mówię z punktu tego lwów i tego, jak ja, jakie ja lwy spotkałam też, tak? O, w swoim życiu. I praktycznie, bo obserwuję to bardzo, po prostu szczegółowo w różnych też dekadach lw, też tak jakby urodzonych. Szczególnie lubię poobserwować tych z jednej dekady, albo um, fajnie też jak jakby jest tak jakby, kiedy to są obcy, bo jak się bliżej kogoś zna z tej dekady, pozdrawiam, no to trzeba bardzo uważać, żeby nie wpływać tak zwanie na siebie, nie pomieszać czegoś, nie przenieść, tak? To wtedy nie do końca jest po prostu tak zwanie bezpieczne, um, zwłaszcza do osoby, która tak zwanie w danym momencie ma troszkę słabszą sytuację, tak? Um, życiową, w sensie jakieś dużo się dzieje też, tak? Żeby tak jakby każdy musi zachować na swoim poziomie jakieś prawdę sobie i każdy lew ma opcję aktywności, wyciszania się i chowania się. I to nie jest chowanie się, tylko takie sam sobie poleżę, podłubię trawką, ząbku, po ogonkiem tam pach, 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 powakluję się, powyciągam się, pomyślę, poobserwuję innych też, tak? I ogromny zmysł obserwacji, ale z daleka, tak? Teraz, teraz jestem, dostępny, dostępna moc, a potem nie, bo bez tego nie, się nie da po prostu żyć. O. I no właśnie. I teraz co jeszcze tutaj można powiedzieć? Pewne rzeczy muszą się zakończyć, ale nie tak ekstremalnie, żeby już nie dało się rady tego odgrzebać też, tak? O. I ta dwójeczka tutaj buławowa mówi o tym tak, jak nie dasz rady, to to odepnij jeden, a potem pomyślisz, co z tym drugim bykiem zrobić. No i trudno, narobi szkody, to narobi. Najlepsze rozwiązanie w danym momencie, buławy, czyli ten moment, ta chwila. Możesz jeszcze trochę wytrzymać, ale to one nie będą wiecznie jak zapałka, przecież one wiecznie, można wiedzieć, po jakimś czasie każdy się nauczy, wie ile zapałka jest w stanie się wypalić też, tak? I trzeba wiedzieć, że jak wiatr wieje, to ona zgaśnie też, tak? Czyli umiejętność swoich po prostu tak zwanej aktywności. Czasami też tak oglądanie się, zwłaszcza wtedy, kiedy my czegoś możemy nie zobaczyć, tak? I to jest czas też tak dla lwu, żeby zobaczyć coś, co teraz się po prostu tak zwanie zmienia. I znaleźć inny sposób na funkcjonowanie, nawet tego, co stare, znajome. Przystosowanie się też do nowych po prostu warunków, do nowych zasad, tak? Bardzo blisko siebie. Raz, dwa, trzy, duże arkana, czwarty, tak? I generalnie królowa mieczy, która umie powiedzieć nie. Która coś się nie zgadza, tak? Ja bym powiedziała jeszcze coś takiego. Kapłanka bardzo często tutaj funkcjonuje w takiej formie też, tak? Że inni mają inne punkty widzenia, takie, które generalnie być może w danym momencie lew może nie ogarniać, czyli możecie nie ogarniać. Więc generalnie rada dla mnie i dla was też, tak, mówi, poczekaj jeszcze, tak? Czyli powiedz, słuchaj, ja muszę to przemyśleć, potrzebuję chwilę czasu, tak? O, muszę zrobić to inaczej, a potem pomyśleć, jak to przekazać ci, czy jak to zrobić też, tak? Bo jak, i muszę zobaczyć, czy w ogóle jest to dla mnie w jakiś tam sposób wykonalne, tak jak ja uważam, że tak powinno być zrobione, o.
I to jest właśnie ten punkt, tak? Bo ktoś mówi, o, nie chcę, bo się czymś zajmuję, tak? Nie chcę zauważyć. I nie zawsze chodzi o to, że ta osoba jest, ta postać na karcie jest głodna też, tak? Tego samego, tylko czasami tak zwanie nie chce czegoś po prostu tak zwanie innego od nas, tak? O. Odciągnąć też tak od posiłku, o tym się nie mówi, bo mam inną sprawę. I my, jeżeli, właśnie kocham te karty, bo jeżeli my często patrzymy z poziomu intencji, czyli jak my widzimy sytuację, ta talia jest to, to idealnie, bo bardzo dużo kapłaństwa tu jest też, tak? A tu mamy wszyscy cięte, cięte. Ja nie mam cięte, na większość opcji mam duży wachlarz perspektywy pewnego nieoceniania, ale nie pozwalam ludziom, tak jak zwłaszcza wobec siebie, na pewne rzeczy i dla nich wobec nich, wobec ludzi. I generalnie wtedy widać ogólne, tak jakby pewne tendencje też, tak, czy to, co w karcie jest też, tak, o. I może być takie, że na niego się spojrzy, to sobie całkiem, a może pracował, bo nie zdążył się rozebrać, tak? Może mszę odprawiał też, tak? Modle, modlił się za świat też, tak? Robił coś ważnego, teraz potrzebuje zjeść też, tak? A ta osoba siedzi, może wcale nie z głodu, tak? Mimo że opis jest z głodu, ale w kartach, tak zwanie, trzeba pamiętać o opisach, ale one zupełnie mogą pokazywać inne rzeczy, słuchajcie. No mnie kulinarnia ani razu nie, poja- nie pokazało też tak tego, ale pokazało też tak pewne różne perspektywy też, tak? Czyli z, z, znam to zjawisko, które wynika z tych kart. I on mówi, czekam, aż ta osoba skończy, odpoczynek, tak? Czy tę opcję, niech, żeby po prostu z czymś tak zwanie wyjść, tak? O. Musicie tak jakby rozumieć też tak jakby pewne swoje aktywności w danym momencie, tak? Moje kochane lewki i ja sama. I tak zwanie uważać tak jakby na to, co widzimy, jak widzimy i z jakiej perspektywy ktoś pokazuje. Wiem też to po prostu, tak jak wspomniałam już, że teraz są tego typu właśnie sytuacje, że ludzie tak chcą, przepraszam, trzeba mnie zainteresować, albo wiem, i to jest taki czas, myślę, że lwy um, będą miały dużo takiej opcji pewnie do, zaobserw- do zaobserwowania, będzie potrzebne inne aktywności, tak? Czyli tak jak ja jakby przekazuję Wam tak jakby tutaj pewne przykłady, pewne sprawy, bo one się tak jakby mieszczą tak jakby, jakby w czytaniu, tak? O. Jakby kawał Wam już czytała, to to znaczy, że nic się do tego nie ma. Natomiast, tak, bo to jest wydarzenie w moim, w życiu moim też, tak? O. I tu jest tak jakby ta opcja pewnej po prostu troszeczkę innej jakby perspektywy też, tak? Czyli zobaczyć, jak ta sytuacja rzeczywiście wygląda i w odpowiedni sposób zareagować taki też, na który ludzie nie mają pomysłu, tak? Albo wca- widzą po prostu jakby z innej strony. O. To jest też tak jakby ten czas taki i powiem Wam, że widzicie, że ludzie robią wbrew sobie głupoty. Ja na co dzień to mam, bo w mojej pracy to widać, kiedy ludzie podcinają gałąź, na której siedzą. Ale teraz to przeszło jeszcze jakąś inną skrajność, że widzę, że ludzie sobie robią krzywdę wręcz też, tak? Czy po prostu są w stanie tak bardzo mocno poświęcić coś siebie, żeby coś uzyskać i na to już nie ma po prostu. A jednocześnie rozumie się wytłumaczenie i czasami lepiej się po prostu tak zwanie nie odzywać, tak? O. Dać, pozwolić tak jakby temu człowiekowi, tak? O. Na pewne sprawy, zwłaszcza kiedy one już są już pozamiatane, tak? O.
To jest bardzo, dla mnie to będzie takie no dość po prostu tak zwanie trudne, bo ja widzę, jak postrzegam świat, myślę, część lwów tak, że aha, zrobił to, bo obserwuję, leżę pod drzewem sobie, tu słoneczko świeci i widzę, że ten to cały czas tak się zachowuje też, tak, a ten to zawsze reaguje na to, wystarczy, żeby tam zrobił to, to by tak nie zareagował, a tu widzi okazję, a to teraz już tutaj to wróci bez ogona, tak, o. A ten ogon będzie jeszcze potrzebny, tak, o, więc co, co wytłumaczyć, że pewne rzeczy nie może robić, bo ledwo uratował, czy krzyknęło się coś, czy... Nie wiem, jak bardziej to po prostu tak zwanie wytłumaczyć, tak? Inne sposoby po prostu tak zwanie zachowania, to też jest pewnego rodzaju gotowość też tak na przyjęcie i na rozeznanie sytuacji przez innych. Zawsze patrzcie, teraz w tym miesiącu zwłaszcza, jak kto przedstawia swoje sytuacje i czy wszystkie sytuacje wyglądają tak, a nie inaczej. I trzeba się liczyć z tym, że nie, wszyscy, że nie na wszystko mamy po prostu jakby rozwiązanie. Trzeba pozwolić też innym na popełnianie pewnych błędów też, tak? Pokazać, a nie zrobić za nich też, tak? O. Kapłanka weryfikuje też, tak? Czyli tak jakby podniesienie trochę wiedzy, percepcji na wyższy po prostu poziom. Pewne rzeczy też się skończą i tutaj nie ma co dyskutować i cokolwiek bym tutaj nie mówiła. Pewne rzeczy trzeba będzie zrobić i po prostu tak będzie i już, tak? Nic tu się po prostu nie... One muszą się po prostu tak zwanie skończyć. O. O. Siódemka mieczy to w wielu wypadkach też jest dyplomacja, tak? To też jest tak jakby danie sobie prawa, że nie muszę wszystkiego mówić, wszystkiego pokazywać, jakkolwiek ktoś odbierze też tak jakby to, o. Jeżeli do, jesteście tymi lwami, którzy często mnie po prostu oglądały te moje czytania, no to wiecie też tak, że ja mówię, że ja więcej w życiu nie mówię niż mówię, tak? Hmm, zwłaszcza kiedy nie widzę tak jakby konsekwencji, skutków tak jakby tego, to jestem bardzo ostrożna w tej kwestii, że pewne rzeczy mogę się popisać, mogę coś po prostu pokazać, ale wolę po prostu tak zwanie zamknąć, nawet na głupią po prostu nieraz wyjść, ale nie zaryzykuję tak jakby człowiekiem, tak? O, czy pewnymi sprawami, o. No. No i tak to. Wszystko, jeśli chodzi o lwy. O, krótko wyszło. Sama sobie nie wierzę.